Matam i półprzytomny szaman ujrzeli, jak ogromny podmuch wybuchu zbliża się w ich stronę. Ostatnia myśl, jaka przeszła przez ich tępe głowy, było to, że zaraz pochłonie ich wybuch i zmiecie ich z powierzchni. W mgnieniu oka wszystko zostało zniszczone. Matam i Ćpun otworzyli oczy. Nie wiedzieli, jakim cudem oni nadal żyją. Wszystko wokół było porozwalane. Praktycznie nic z tego miejsca nie zostało, oprócz przejścia w oddali. Tego przejścia, którym próbował wydostać się Hrzech. Kretyni nie mieli innego wyjścia, jak przejść przez te cholerne, świecące się przejście. Hrzecha z nimi nie było, tak samo jak stwór wyparował. Szaman na widok przejścia dostał olśnienia i w mgnieniu oka całkowicie się ocknął i wyprzedził Matama, tym samym przekraczając jako pierwszy przejście. Matam był co do tego sceptyczny, ale nie miał innego wyjścia. Nie wiedział, co się stało z Hrzechem i gdzie teraz może przebywać. Nagle usłyszał głos, który się powoli zbliżał. Był coraz głośniejszy i głośniejszy. Matam obrócił się i zauważył setki stworzeń biegnących w jego kierunku. Matam zaczął uciekać. Biegł ile sił w nogach, aby dotrzeć do przejścia. Stworzenia były kilka metrów od niego. Matam przekroczył przejście, a wraz z nim wbiegło setki stworzeń.